Dzień dobry Państwu. Oto nagranie zamieszczone w poniedziałek w internecie, na którym widać, jak na przejście graniczne w Lubieszynie niemieckie służby doprowadzają na teren Polski nielegalnych imigrantów. Posłuchajcie.
Ale proszę bardzo, nowa dostawa inżynierów. Także trzeba zacząć coś już tutaj robić w tym kierunku, w tą stronę. Sorry, where are you from? From Somalia. Chcecie? Proszę bardzo, patrzcie sobie. Dużo nie mogę, bo tutaj też groźby. Jestem na Lubieszynie. Lubieszyn, przejście graniczne. Podrzucają inżynierów. Następni Somalijczycy. Proszę bardzo. Proszę, świeżutka dostawa, a wy, wylewaczki, się tam uśmiechajcie i szykujcie swoje adresy, bo będą dostawy do was do domków już niedługo.
No to jest moim zdaniem całkowita kapitulacja polskiego państwa pod rządami Tuska. Zamiast natychmiast zamknąć granice z Niemcami, to my przyjmujemy tych nielegalnych imigrantów i zostają problemem na naszej głowie. Takich cyrków jeszcze w Polsce nie było. Co o tym sądzicie? Jak to oceniacie? Napiszcie w komentarzu, czekam na wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.